Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Kolejny dzień reklamy cyrku na wodzie w Jaśle. Teraz sklepy i markety i jakieś szkoły i przedszkola, które jeszcze zostały, które jeszcze nie zdążyłem robić w poniedziałek. Wczoraj miałem jechać, proszę Państwa, do Krosna, ale ze względu na problemy techniczne kierowcy nie wypaliły. Może jak będzie dobrze, to może jutro do Krosna na reklamę, ale czas pokaże. Zobaczymy, zresztą będziecie Państwo widzieć. Jak będzie filmik z Krosna, z reklamy, to pokażę. Także wchodzę do sklepu, proszę Państwa, ulotkowanie, szczekanie. No i za chwileczkę szybko na rynek zacznę się za klauna malować. Klauna Szymcio i będę chodził po rynku jasielskim. Jeśli będą znajomi tam, to może coś nagramy. Także proszę Państwa, wchodzę do sklepu. Dzień dobry.
Uwaga, uwaga! Znany cyrk na wodzie Imperial Show zaprasza na nowe widowisko sezonu 2025, a w programie 20 ton wody w basenie, 10 ton wody w powietrzu, 150 fontan, akrobacje na szarpach, na linie pionowej, motory puli, zabawnych klaunów, tropikalne forteco dla całej rodziny.
Jedziemy dalej. Pogoda niezbyt przyjazna, ale dobrze się robi. Juhu!
To trzeba zobaczyć.
Także tu jest Biedronka, ulica 3 Maja.
Jasło, Plac Targowy, ulica Mickiewicza, już w środę, 22 października o godzinie 17.
Do przedszkola i szybko na rynek.
Namiot dobrze ogrzewany.
Aby było zrobione, mimo że jest jeszcze trochę czasu.
Zapraszamy!
O 7 dni, 8 dni do środy 22. Także wjeżdżam, proszę Państwa, na Biedronka. I wchodzimy i lecimy dalej, proszę Państwa.
Uwaga, uwaga! Znany cyrk na wodzie Imperial Show zaprasza na nowe widowisko sezonu 2025, a w programie 20 ton wody w basenie, 10 ton wody w powietrzu, 150 fontan, akrobacje na
Widzimy się na Klaunadzie. Także gasimy motor i idziemy na Biedronkę.
O, idę, proszę Państwa, na plac targowy reklamować cyrk w stroju klauna Szymcio. Także, proszę Państwa, tam muszka mi się co chwila przewraca. Takie dziadostwo mi dali. Kupiłem sobie i mi dali w sklepie. Dobra. O, także można iść nagrywać. Może poproszę znajomych, żeby mnie nagrali. Także lecę.
Przyjdzie do mnie klient, to co? Będziecie handlować. Dobra. Renia, to co ja, Renia, chciałam za nim iść? Nie będę go tu nawalać. No, ja to będę z tym panem. Dobra.
Proszę Państwa, tak się robi reklamę do cyrku. Tym razem cyrku na wodzie Imperial Show w Jaśle. To piąty cyrk. Piąty cyrk w Jaśle. Udany sezon cyrkowy 2025 w Jaśle. Dużo cyrków tego, tylko ja muszę na drugi sezon sobie inną muszkę załatwić, bo ta się luzuje, także uciekam dalej, proszę Państwa, i lecimy na sklepy i markety. Także dzieje się. Pogoda nie rozpieszcza, ale aż tak nie pada, także trzeba się śpieszyć, myć i dalej lecę. Przyjazna, ale dobrze się robi! Juhu!
Także, proszę Państwa, obiad zjedzony. Dalej rozprowadzał ulotki, sklepy i markety, przy okazji żłobki i przedszkola, tam gdzie jeszcze nie zdążyłem. No i lecimy dalej na reklamę. Także dzieje się reklama Cyrku na Wodzie Imperial Show 2025 w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Reklama dla każdego cyrku w Jaśle, a tym razem Imperial Show Cyrku na Wodzie.